Raymanie, spójrz, co piraci uczynili z naszym światem. To planeta bólu i cierpienia zawładnięta złem. Mroczne miejsce zamieszkałe przez najdziksze potwory. Gdy zostałeś pojmany, już nic ich nie powstrzyma. Odebrali nam wszystko, a z nas zrobili niewolników. Robopiraci żerują na najsłabszych. W tym chaosie doprowadzili do eksplozji serca świata. Rozbite zostało na 1000 kawałków. Każdy taki kawałek przybrał formę luma energii. Słabniemy z każdą chwilą. Wkrótce będzie za późno. Rayman, musisz uciekać. Jesteś naszą jedyną nadzieją.